Co my dziś robimy? Czekaj, bo ja opresora wziąłem.
No witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. No dzisiaj kolejny odcinek z serii GTA 5, gramy z Jarkiem. No i dzisiaj metka, tak? Metka, metamfetamina?
Właśnie nie wiem. Musiał polecieć i sprawdzić.
To lecę do metki. Bo my nie sprzedawaliśmy, my sprzedaliśmy kokę, maryszkę, więc wydaje mi się, że czas na metkę, wiesz?
Możliwe, możliwe, nie wiem, nie pamiętam. Za dużo tego. Tylko teraz mi się dwa kluby pokazały, bo twój na niebiesko, mój na czerwono i...
No ale to bez różnicy, po prostu leć do metki, no nie? Masz na terminalu.
Dobra, ale ja chcę sprawdzić dokładnie, co tam... To wolę przez klub, wiesz? Jednak.
No dobra, to leć sobie do klubu. A ja sobie podlecę pod metkę. Tyle. Ja w metce będę widział, ile masz towaru i ile wszystkiego.
Metka łososiowa, czy jaka?
Nie wiem. Metka śmieszka.
Jakaś impreza będzie.
<coughs> Oj, przepraszam bardzo.
Dalej, właś. Właś, panie, właś. Ja mam nadzieję, że cię słychać, nie?
No ja też mam taką nadzieję. Jak dobrze ustawiłeś, to mnie będzie słychać. Jak nie, no to najwyżej będzie bez mojego dubbingu. Wtedy widzowie będą mogli pójść do mnie na kanał. Możesz przekazać u siebie.
Tak.
Że...
Nie, widzę, że urządzenie audio, jak ty mówisz, to mruga. Więc spokojnie.
No to spoko. No to gitara. No to znaczy, że nagrywam. To super. Dobra, masz zasobów prawie full.
Zasobów widzę i ilości towarów, nie wiem ile tam jest, ale jest
Mało, jedna kreska tylko, czyli w sumie jeden transport będziesz miał.
wartość towaru 74 375.
Tak. No.
Czy to jest sens sprzedawać?
Czy lepiej papiery? Znaczy kasę.
Drukarnia banknotów jest 28 350.
Kurczę.
Tak, stoimy, można powiedzieć, troszkę w polu, drodzy koledzy.
No to może u mnie, ja się zatrudnię i może u mnie coś sprzedamy, co?
No może tak zróbmy, bo inaczej
Dobra. Dobra, no to ja się rozwiąż klub.
już rozwiązałem.
Ja się zatrudnię. Zatrudnię ciebie.
Ja już opuszczam. Opuszczam swoją siedzibę.
Znajomy.
Tak u mnie troszkę, wiesz.
Już ci wysłałem.
Uuu.
Dostałeś?
Poczekaj, już sprawdzam, bo telefon się nie chce. Ej, właśnie, telefon się nie chce otworzyć.
Strzałko do góry.
No nie chce się właśnie otworzyć.
O, bo jesteś w menu M.
Też nie. Łażę normalnie. Co jest?
O kurczę.
Albo gdzieś coś się przestawiło?
A na padzie zostaw.
Albo coś...
Zobacz, strzałkę w górę.
No tu tak, tu działa.
No dobra. Czyli coś musiałeś przestawić.
Ciekawe. Gdzieś coś musi być.
Dobra. Prezydent klubów, zarządzanie, nazwa członkowie, wiceprezydenta. Mamy. Wiceprezydent ogólnie. Dobra. To co, u mnie metkę sprzedajemy? Bo jak był tytuł filmu, że metkę, to może metkę w końcu sprzedamy, co?
No możemy metkę sprzedać. Gdzie ty masz tą swoją metkę?
Tam gdzie ty, na terminalu. Czekam na ciebie, podlecisz tutaj, to wtedy wezmę, no nie?
Czekaj, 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 czekaj chwilę, bo teraz szukam, gdzie ty jesteś.
Terminal.
Ach, tu.
No.
Dobra, już lecę. Tak, terminal, dokładnie.
Także moi drodzy, jakbyście chcieli nam pomóc, pograć z nami, na pewno ja będę prowadził także live'y z gry. To jest nieuniknione. Więc jak macie ochotę z nami pograć, nie ma problemu. Tylko że mówię, no my nie gramy na sesjach typowo publicznych, tylko po prostu ze znajomymi, no nie? Z tego względu, bo graliśmy wcześniej na normalnych sesjach publicznych, ale po prostu no dużo jest ludzi, którzy raz, że hakują, znaczy hakują, może nie hakują, cheatują. <clears throat> No i ciężko jest, po prostu ciężko jest cokolwiek sprzedać, a wiadomo, czas to pieniądz, jak to się mówi. Ja też nie chcę tracić swojego towaru, tak samo i Jarek nie chce tworzyć swoje, że tak powiem, tracić swojego towaru.
Tak.
Tak więc no. Tak to wygląda. Dobra, to wchodzimy, ja wchodzę. Jak chcesz, możesz pokazać swoim widzom, jak u mnie to wygląda. A wejdziesz ze mną.
Tararam. O, dzień dobry, panie ochroniarzu. Nie, nie, my nie chcemy odpuścić.
Czekaj, ja od razu sobie zamówię zasoby.
Ale tu panie, no, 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 panie, jakieś panie, piękne są te panie, tu są panowie sami prawie.
Dobra, za 423 tysiące.
I będziemy samochodem czy samolotem?
Może łodźmi.
Łodźmi?
Helikopterem.
Cholera. Panie, jednym? Nie. Nie jednym.
Fajnie było, żeby dwa były, bo jak trzy to...
No, dwa są chyba.
Nie, trzy, 15 musimy roznieść, więc na pewno są trzy. No dobra, no postaramy się.
No.
No jak stracę, to stracę, trudno, no. Na biednego nie trafiło.
No nie. Tak, dokładnie.
Ale są trzy, na pewno mamy 15 punktów.
Tak.
Tak więc lecimy do celu. Zabrać helikoptery. No i rozwozić towar. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Wszystko będzie ok i tyle, no. Tyle w temacie. Jak to się mówi. Dobra.
Że z tego hangaru znowu trzeba wylecieć?
Chyba tak.
Nie, chyba tylko na pewno.
Dobra, ja biorę ten pierwszy z mojej strony.
To lecimy, moi drodzy.
Tak, pierwszy odcinek helikopterem. Więc może być ciekawy. Ja nie mam pojęcia, do którego punktu mam lecieć pierwszego, więc... Nie wiem, czy się wesprzeć mapą, czy nie.
Nie, leć po prostu na...
No dobra, no.
Ja lecę zawsze do pierwszego punktu, któryś mryga na żółto.
Bo mnie wszystkie mrygają, więc...
Ja... <laughs> U mnie też.
Pamiętaj, żeby lecieć w miarę nisko, no nie?
No ja wiem, ale najpierw musisz się wysoko wzbić, żeby wszystko pokonać, tak?
Dobra, lecę do tego punktu, no nie wiadomo gdzie to jest, więc... Zobaczymy. Dymu jeszcze żadnego czerwonego nie widzę, więc podejrzewam, że mam tam spory dystans, nie pokazuje mi ile.
I w ogóle takich rzeczy nie pokazuję.
Czy mi teraz też nie pokazuje z tego względu, że mi tam nie kieruje do tego punktu?
Ale już widzę ten... Czerwone te.
Widzisz czerwony dym?
Tak.
Dobra, ja też widzę. Zniżam lot. Kurde, trochę za nisko poleciałem, ale na szczęście nie. Nie no, ja muszę pomiędzy wiatrakami zrzucić.
Czekaj, no dobra, ale
Dobra, zrzuciłem. Czekaj, ja się muszę wesprzeć mapą, bo ja faktycznie, ja nie wiem, jakie mam te punkty. Tam, tam, tam. Dobra, lecę do tego punktu teraz. Potem i tak tak będę musiał się wracać. Tak więc tak to wygląda.
mamy 3 punkciki. 3 punkciczki mamy sobie, proszę Państwa.
Lecimy. Lecę do kolejnego.
No 4.
Widzę ten czerwony dym, więc dobrze to wróży.
Ja nie widzę, bo moje są pewnie nad wodą. Albo koło wody. Albo gdzieś na górze. Bo no pewnie, że do góry. Na życie mój P? Nie. Już, ale mam mój to.
Mam nadzieję, że przelecę tu dużą górę.
Lecisz.
Bo jak nie, to będzie trochę dziwnie. Trochę lipa będzie wtedy.
Przelecisz.
Mówisz?
Nie, nie przelecę.
Jak nie przelecisz?
Chyba nie.
No ja muszę się zbić na wysoką górę. Do góry, bo na samym szczycie mam. Już jestem do góry. A ty nie przelecisz punktu?
Dobra.
Będzie mam jeszcze jeden. Ty masz jeszcze dwa, tak? Czy jeden też?
Jeszcze jeden.
Mhm. Ja mam jeszcze jeden i ty masz jeden i ostatni.
Helikopter.
Mhm.
Ja pierdzielę, aż tam na wysoką górę mam się wspiąć?
No. Na wysoką górę, panie.
Dobra. Lecę po helikopter.
Jedynie, że ja będę pierwszy, to go zabiorę.
No jak będziesz, no to go zabierz. Ja ci wtedy potowarzyszę. Ale wyrobimy się spokojnie raczej.
No. Jakbym w trzech lecieli, to już bym mieli koniec misji.
No. Ale na szczęście nie lecimy w trzech, tylko we dwójkę. Już wziąłeś ten helikopter?
Nie. Dopiero dolatuję.
To chcesz się zabrać za mną?
No właśnie tak myślę.
Ty tu lecisz?
Ta.
No to dalej. O kurwa. P, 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 hamuj, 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 Paśka. Ląduj! No Boże, ten na dachu wyląduje. To nie ty leciałeś tym helikopterem. A to tu lecisz. Tak, widzę, że gdzieś próbujesz stanąć.
Żeś mnie pociachał.
To ja?
No, dobra, lecę.
A czym?
Lecimy. Śmigłem.
<laughs>
<laughs> Bez kitu, tak żeś mnie pociachał, że...
Ej, a ja myślałem, że ktoś do ciebie strzela tej.
Stary. Nie. Śmigłem tylnym, żeś mnie podziabał, wiesz?
Proszę państwa i co się kurwa stało? <laughs> Majster GTA mi zamkło. Halo.
No, słyszę.
GTA mi zamkło.
Słyszę.
Dlaczego?
Kurwa. Przepraszam za słownictwo.
Ale czemu mi zamkło GTA?
Nie wiem.
Ha, u mnie 0-0.
Co? Coś ciebie przycięło. Halo, Jarek.
Udało się ocalić helikopter, moi drodzy. Tak, więc dokończymy misję chyba sami. Czy no nie chyba, tylko raczej. Raczej sami dokończymy tą misję dzisiaj. Trudno, no. Dziękuję bardzo, Jarku. Niestety Jarek chyba ma problemy techniczne. No ale trudno. I tak pomógł. To, co w sumie miał zrobić, to zrobił. Jestem bardzo wdzięczny za to. A my, no trudno, no musimy sami sobie poradzić z tym. Mamy jeszcze 16 minut i 5 przesyłek do dostarczenia, że tak powiem. Myślę, że damy radę spokojnie. Nie powinno być problemu. Aby tylko helikopter, bo helikopter jest dość mocno, że tak powiem, zniszczony. Jedyne to mnie martwi, że on może trochę nie podołać, bo trochę dostał. Został zniszczony, więc no. Dobra, pierwsza paczka dostarczona, teraz lecimy do drugiej. Teraz trzecią. Chciałbym sobie na mapie to zobaczyć mniej więcej, jak te punkty są rozłożone. Dobra. Tu mamy trzeci, czwarty i tam piąty. Dobra, to lecimy do tego. Potem do kolejnego i tyle. Damy radę, moi drodzy. Szkoda tylko, że Jarka nie ma. Teraz ten, tak? Mamy. Tak, i na końcu tamten, dobra.
W taki sposób dostarczamy. Jarek, Jarek, jesteś? Halo.
Jestem.
O, jesteś. Cały czas byłeś?
No, neta.
Cały czas byłeś, czy się nie odzywa?
Nie.
Aha.
Neta mi wyrzucił.
Tak myślałem.
Neta mi wyrzuciło, panie. Dlaczego? Nie wiem.
Może router się resetował, wiesz, bo u ciebie to już północ, tak?
Mhm.
To może u północy się po prostu router resetuje.
Tylko powiem ci, że teraz jak mam GTA uruchomione i ten, to mi pokazuje, że on się zalogował do Social Cluba.
No tak, no bo jak cię odcięło internet, no to musisz się ponownie zalogować.
Ale dostarczyłeś?
I ostatni punkt mi został i jeszcze 13 minut, tak więc spoko, luz.
Ale zobacz, już wystartowałem, nie?
Ale taki zniszczony ten helikopter był, tak go rozwaliło o budynek stary, że aż
No. Ale poczekaj, bym aż chciał wiedzieć, co tutaj się stało.
myślałem, że nie wylecie, bo tak się w budynek wwaliłeś konkretnie. Ja wylatując też się wwaliłem w jeden, zaraz w kolejny, ale na szczęście się udało, no nie? Helikopter lata.
Mhm.
O dziwo. Na górę mam tam dostarczyć?
Pewnie tak. Bo taki mały psikus zrobił internet.
No ale ja też miałem problemy, wiesz o tym, no nie?
Mhm. Ale aż się zdziwiłem, bo wiesz. Auto, ale mi grę zamkło, dosłownie mi grę zamkło.
Dobra, sprzedałem.
Nie, że mnie rozłączyło,
423 tysiące. Pół milionka prawie. Na konto wpada, elegancko.
tylko wiesz, nie tyle, że mnie rozłączyło, co zamkło mi całkiem grę, nie?
Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za ten odcineczek. Przykro mi bardzo, że Jarka rozłączyło. No niestety, no zdarza się, wiadomo, problemy techniczne i tak dalej. No ale myślę, że w następnym odcinku będzie wszystko ok.
Tak.
Mam taką nadzieję. Dzisiaj się z wami już żegnam. Jest już dość późna godzina, bo o której teraz, która jest teraz godzina u mnie, jest 23:08, także w Polsce jest po północy.
No nic, no dziękuję wam bardzo. Do usłyszenia. Zostawcie tam lajka, subskrypcję, komentarz, żeby kontakt zawsze był, bo wiadomo, no warto mieć kontakt ze sobą. No i tak jak wspomniałem wcześniej z Jarkiem, no szukamy jakiejś chętnej osoby, jedną bądź dwóch, przy pomocy nam właśnie w sprzedawaniu różnego rodzaju towaru. Tak więc jak ktoś z Was ma ochotę, no to zapraszamy. Zapraszamy do kontaktu poprzez komentarze, czy tam poprzez maila. I wtedy dostaniecie, że tak powiem, linki na Discorda, bo my korzystamy z Discorda, jeżeli chodzi o komunikator. No i wtedy najwyżej sobie zagramy razem. Tak więc no cóż. Za chwilę ląduję, no i czas się pomału żegnać. Misja zaliczona, towar sprzedany, prawie pół bańki wpadło, więc jest elegancko. Myślę, że jest dobrze.
Dokładnie.
Także dziękuję bardzo. Dobrej nocy życzę, czy tam dobrego dnia.
I do następnego.
Do następnego dnia, do następnego razu, przepraszam bardzo. Trzymajcie się. Hej!